Mamy dziś Wielki Piątek, a w studiu Radia Ziemi Wieluńskiej gościmy etnografa, pana Tomasza Spychałę z Muzeum Ziemi Wieluńskiej. Witam pana.
Dzień dobry, witam Państwa.
Panie Tomaszu, no cóż, nic nie będziemy ukrywać, że większość z nas, tak mówi, jajeczko do koszyczka wielkanocnego, kiełbaska, chrzan i tak dalej, ale rzadko się zastanawiamy, dlaczego to jajeczko. Co ono oznacza?
Znaczy, jajko jest najważniejszym symbolem tych świąt i te święta nam się kojarzą właśnie z jajkiem i z całą Wielkanocą. A dodam tylko, że musimy wiedzieć, że ten cykl świąt wielkanocnych to nie jest Wielki Czwartek czy ten Wielki Tydzień kończący się Wielką Niedzielą, ale rozpoczyna się od Środy Popielcowej przez Niedzielę Palmową, właśnie Wielki Tydzień i Niedzielę Wielkanocną, ale kończy się Zielonymi Świątkami, zesłaniem Ducha Świętego. I to mamy ten cały cykl świąt naszej Wielkiej Nocy. Jak my to popularnie...
Często o tym zapominamy.
No tak, często zapominamy, bo tak jednak w tej naszej tradycji z czasem to się tak przerodziło, że od Środy Popielcowej, 6 tygodni postu, ostatni tydzień rozpoczynający się Niedzielą Palmową, święta wielkanocne, ten rytuał przygotowania święconki, który jest najbardziej taki radosny. No i święta wielkanocne jakby spinają to, no albo jeszcze w innych, dla młodych jeszcze drugi dzień świąt, lany poniedziałek i na tym się kończy cykl świąt Wielkiej Nocy, a zapominamy, że do tej właśnie zesłania Ducha Świętego. Wspomniał Pan o jajku. Jajko było najważniejszym symbolem świąt, o czym już wszyscy wiedzą i nie trzeba tego powtarzać. I od XVI wieku pojawia się drugi bardzo ważny symbol przez papieża, ustanowiony Urbana XV. Ma to być baranek. I już w XVII wieku w Polsce, w tych wszystkich zapiskach, na które można natrafić, pojawia się obok jajka, pojawia się baranek. Jajko jest symbolem tego rodzącego się życia. Co ciekawe, we wszystkich kulturach na całym świecie, niekoniecznie chrześcijańskich, jajko jest symbolem właśnie odradzającego się życia, początkiem czegoś nowego, stąd też tak chętnie wykorzystywane.
Czyli taki symbol uniwersalny.
Uniwersalne. No jakbyśmy przyjrzeli się dokładnie, jak wyglądają święta wiosny, no nazwijmy to sobie tak umownie świętami wiosny, bowiem Wielkanoc to u nas również pora wiosenna, ta pierwsza pełnia po przesileniu wiosennym, obchodzimy święta wielkanocne, to zobaczymy, że we wszystkich tych religiach, szczególnie religiach wschodnich, właśnie na wiosnę obchodzone są święta jakby odnowionego życia, jakby odnowionego nowych narodzin, tego życia po zmartwychwstaniu. I wszędzie pojawia się to właśnie śmierć i narodziny. To, co jest w naszej religii po śmierci Chrystusa, mamy Jego zmartwychwstanie. I to jest najważniejszym wątkiem całych tych świąt Wielkiej Nocy. Nie śmierć, ale zwycięstwo tej śmierci, pokonanie tej śmierci, więc są tak naprawdę najbardziej radosne święta w całej tradycji chrześcijańskiej, gdzie my jednak tak bardziej się skupiamy na tym Wielkim Tygodniu, cierpieniu Chrystusa w czasie Jego ostatniej drogi na Golgotę, ale pamiętajmy, że zmartwychwstanie to jest ten najważniejszy aspekt świąt Wielkiej Nocy.
Panie Tomaszu, mieliśmy niedzielę palmową. Ja wiem, że na przykład palma. No wiadomo, że wjeżdżał Jezus na osiołku, w ręku trzymając palmę, no ale u nas nie ma palma. Od kiedy ten zwyczaj przyszedł? W którym wieku?
Przed narodzinami chrześcijaństwa na naszych ziemiach. Gałązka wierzbowa, bo ona zastępuje nam nasze te gałązki palmowe, mówimy, że to są te gałązki palmowe. Gałązka wierzby jest jakby takim najwcześniejszym oznakiem wiosny na naszym terenie. Zakwitają te kwiatki, czyli ten kwiatostan wierzby. I one były już wykorzystywane w tych wierzeniach przedchrześcijańskich na naszym terenie jako symbol odradzającego się życia. Po przyjęciu wiary chrześcijańskiej z czasem w Biblii mamy zapisane, że Chrystus w Nowym Testamencie wjeżdża właśnie i witają go, machając mu gałązkami palmowymi. A u nas najlepszym elementem, żeby ją zastąpić, to było coś, co no jest, że tak powiem, tym wiosennym symbolem. Stąd też narodzi się zwyczaj łamania, dekorowania, bo musimy pamiętać, że te gałązki wierzby powinny być udekorowane czymś zielonym, jakimś tam dekorowano to albo sztucznymi bibułkowymi kwiatami, jeśli nie doczekano się jeszcze żadnych żywych kwiatków, które mogłyby rozkwitnąć. I takimi gałązkami idziemy do kościoła poświęcić je, które w naszej tradycji mają już niesamowitą moc magiczną. I to też jest ta tradycja przedchrześcijańska.
Dlaczego?
No tutaj moglibyśmy sobie długo opowiadać o tej właśnie tej wiośnie, o tych świętach, dlaczego są akurat w porze wiosennej zlokalizowane. To, co już wspomniałem wcześniej, pojawia się to we wszystkich tradycjach i kulturach, we wszystkich religiach na całym świecie. Zaś ta magia naszej gałązki wierzbnej, poświęconej, jeśli pan ją poświęcił, przyniósł do domu, to na pewno jej się jej nie wyrzuca, tylko jest włożona w szczególne miejsce. Dzisiaj, nie ukrywam, jak prowadzimy badania, to znajdują się te gałązki gdzieś tam na kredensach, na szafach, ale jeszcze wiele starszych osób wkłada te gałązki za święty obraz i stanowi jakby taką ochronę domostwa przed wszelakimi złymi siłami. Musimy wiedzieć, że takie gałązki były wykorzystywane w czasie chorób zwierząt, okadzano, spalano część tych gałązek, dymem z nich okadzano zwierzęta. Zwierzęta na świętego Marka wyganiano po raz pierwszy na pastwiska, więc wyganiano je, pocierając, może nie tyle pocierając, co uderzając te zwierzęta gałązkami wierzbnymi, żeby żadna zła siła się ich nie trzymała, szczególnie krowy, żeby zgodnie z tradycją żadna czarownica nie zabrała krowie mleka. No i ta największa magia tych gałązek to W czasie letniej czy wiosennej burzy wkładano w okna, wierząc, że zapobiegają przed uderzeniem pioruna w nasz dom. No i jeszcze jedna ważna rzecz. Zastanawiam się, kto ze słuchaczy w niedzielę palmową po przyniesieniu tych gałązek wierzbnych połknął sam albo dał swoim dzieciom do połknięcia tego kotka, jak to mówimy, czyli ten kwiatostan wierzby, żeby nas nie bolało gardło, żebyśmy byli zdrowi.
I czemu miało to służyć?
Ktoś...
To teraz wiem, dlaczego mnie boli, <laughs> bo ja nie połknąłem.
No więc tak, nie połknął pan, no ale ktoś powiedział, no dobrze, niesamowity zabobon, powinien odejść w zapomnienie, bo takie włochate to można się im udławić, bo faktycznie jak się mówi dzieciom, czy połkną coś takiego, to wszyscy się krzywią, że jest to prawie nie do połknięcia. Ale udowodniono, że w tym kwiatostanie znajduje się mała, bo mała, ale ilość penicyliny, antybiotyku, który, no, jak jesteśmy chorzy, to jednak połykamy lekarstwa.
Jeśli chodzi też o taki zwyczaj, ja mieszkam na wsi i widziałem czasami starsze szczególnie osoby, że przychodzili w sobotę ze święconką, wyciągali to jajeczko i zaczęli po tym swoim placu lub polu turlać. O co chodzi?
No cóż, znowu się wracamy do wiosny. Święta Wielkiej Nocy to wiosna i musimy o tym ciągle pamiętać, że w tej tradycji naszej, tej przedchrześcijańskiej były bardzo ważne święta związane z wiosną oraz święta poświęcone zmarłym. Stąd też proszę zwrócić uwagę, że w wielu gospodarstwach albo popytać jeszcze starszych osób mieszkających gdzieś na wsi, Wielką Sobotę, po poświęceniu pokarmów, które się odbywa z reguły do południa, po południu mamy poświęcenie wody oraz ognia i wieczorami wiele gospodarstw, wielu gospodarzy paliło ogniska na swoich podwórkach, wypalając z jednej strony, można powiedzieć tak brzydko, śmieci, czyli jakieś tam zeschłą trawę. Robiono to jeszcze Wielką Sobotę i tych ognisk nie dogaszano, zostawiano te ogniska. To były te jeszcze przedchrześcijańskie wierzenia związane z świętem jakby dusz, które od nas odeszły i wracają, żeby się przy tym ognisku domowym ogrzać. No więc to jest takie, powiedzmy, nasze zaduszki współczesne. Zaś to jajko i ta wiosna to jest to, co się odradza. Cały ten zabieg magiczny związany z świętami Wielkiej Nocy w tej tradycji ludowej, on z jednej strony miał nas przygotować na święta od strony duchowej, ale z drugiej strony miał zrobić taki zabieg, miał być dokonany taki zabieg magiczny, żeby plony zasiane oziminy, czy też zasiane wiosną, żeby dały obfity plon na jesień, żebyśmy nie musieli głodować. I wierzono, że po przyjęciu wiary chrześcijańskiej, że Chrystus pomaga, Bóg pomaga w lepszych plonach. Stąd też to jajko, symbol odradzającego się życia, było wynoszone sporadycznie w tę sobotę po poświęceniu pokarmów, często na drugi dzień świąt Wielkiej Nocy. Wynoszono, czyli w ten lany poniedziałek, gospodarze wynosili jajka, wynosili właśnie te gałązki wierzbne, z których wiązano małe krzyżyki, szli na zagony zboża, ozimin i turlali te jajko i wkładali w zagon krzyżyk. Potem to jajko było zjadane, skorupki zakopywane. Wcześniej jeszcze przed zjedzeniem to jajko podrzucano wysoko. I cała ta strona magiczna miała na zadanie, że podrzucenie jajka to zboże urośnie tak duże, jak wysoko podrzuciłem jajko. Ziarna będą takie duże jak to jajko. Zaś turlanie jajka sprawi, że zboże będzie wszystkie równe, że nie będzie tak, że na odcinku tam paru metrów będzie wyższe, potem niższe, co utrudniało potem nie tyle ścinanie, co młócenie cepami tegoż zboża, które było powiązane. Więc cały ten zabieg miał za zadanie sprawienia, że będziemy mieć pod dostatkiem jedzenia w porze jesienno-zimowej.
Ja byłem świadkiem w wielu miejscowościach w sobotę, w Wielką Sobotę jest święcenie ogniem w kościele katolickim i podczas tej procesji wokół kościołów, świątyń, słyszałem bardzo dużo huków. Albo strzelali z karbitu dawniej, teraz to są już wiadomo petardy. Czy to na podobnej zasadzie działa jak w Chinach, gdy jest nowy rok, żeby tymi hukami petard, tymi sztucznymi ogniami odstraszyć złe demony, czy o coś innego chodzi? Czy po prostu cieszymy się?
Proszę zwrócić uwagę, że w Wielką Środę powoli zaczynają być wygaszane świece na ołtarzach w kościołach. Od Wielkiego Czwartku mówi się potocznym językiem, że dzwony są podwieszone. Jest całkowity zakaz używania w kościele dzwonów, dzwonków, wszelakich innych instrumentów metalowych.
Dzisiaj kołatki na przykład i wczoraj.
Są kołatki właśnie. Te kołatki nie mogą być za głośno używane. Jest to taki czas powagi, skupienia, kiedy ciało Chrystusa zostało złożone do grobu. Pan wspomniał, że te huki pojawiają się już po poświęceniu ognia w sobotę, bo faktycznie w tej chwili już po poświęceniu ognia wchodzimy do kościoła ze śpiewem Alleluja. Ten śpiew jeszcze z jakieś 150 lat temu był zarezerwowany dopiero na rezurekcję, czyli na tą poranną mszę. Chociaż huki informujące, że stało się coś ważnego, ten huk miał symbolizować właśnie, że coś się wydarzyło niesamowitego, że nie ma w grobie ciała Chrystusa, że Chrystus zmartwychwstał, miał jakby wszystkich z tego odrętwienia, przez te właśnie wyciszenie tych dzwonów, obudzić, poderwać, przekazać właśnie tą dobrą wiadomość. Stąd też wcześniej strzelano z tych wszystkich właśnie pedald, karbitu. Często jeszcze to były takie lata, sam pamiętam z dzieciństwa, 70.
Jeszcze takie tak zwane klucze.
Tak, jeszcze na kluczach, a to już z prochu. I właśnie ten huk miał nie tyle odpędzić od nas złe siły, bo w tym momencie Chrystus zmartwychwstał. I w tym momencie właśnie to Chrystus chroni nas przed tym całym złem. Te 3 dni, kiedy był w ciemnicy, kiedy leżał w grobie, to właśnie były dni, kiedy wierzono w tradycji ludowej, że na ziemi może zagościć zło, może zagościć szatan i dlatego robiono wszelakie zabiegi magiczne, żeby jeszcze nie dopuścić tego zła do naszych zagród. I choćby właśnie poświęcenie tego ognia, każdy z domowników, dzisiaj już tego się nie dzieje. Proszę zwrócić uwagę, że sporadycznie starsze kobiety jeszcze zabierają z tego ogniska przykościelnego Jakieś tam żarzące się węgielki, a najczęściej tu już je wygaszają i zabierają sam węgiel drzewny albo popiół.
Popiół.
I on ma też właściwości magiczne. Wcześniej zabierano zarzewia, podpalano hubę, która się żarzyła i po przyjściu do domu jakby rozpalano od nowa ogień w swoim piecu. Po pierwsze, ten był święty i ważny ogień. No to jest też inna historia, bo proszę pamiętać, że zapałki to nie jest jakiś daleki wynalazek, bo to jest dopiero początek XX wieku, więc do XX wieku, żebyśmy mieli tą świadomość, że rozpalano ogień za pomocą krzesiwa, tak jak się rozpalało w średniowieczu. I ten ogień był podtrzymywany, więc po wygaszeniu ognia w Wielką Sobotę z rana, wieczorem go rozpalano od nowa i starano się podtrzymać jak najdłużej w tym domowym ognisku. Zaś tą hubą żarzącą się obchodzono całe gospodarstwo, żeby właśnie ochronić nas. W tym ostatnim momencie przebywania Chrystusa w grobie, ciała Chrystusa w grobie, przed tymi siłami złymi. Więc tak naprawdę ten zabieg magiczny strzelania to już jest jakby taka chwała, że Chrystus zmartwychwstał.
Także drodzy Państwo, jeśli jutro będziecie na procesjach święcenia ognia, czy też na rezurekcjach i usłyszycie te huki, nie bójcie się, bo to oznacza ważne wydarzenie, a dzisiaj przede wszystkim się wyciszyć trzeba, pomyśleć nad własnym życiem. No i cóż, dziękuję panie Tomaszu za przybycie. Moim państwa gościem był etnograf Muzeum Ziemi Wieluńskiej, pan Tomasz Spychała.
Dziękuję.
Dziękuję jeszcze raz za rozmowę.
Dziękuję. Jeśli mogę skorzystać z okazji, to chciałbym wszystkim radiosłuchaczom Radia Ziemi Wieluńskiej życzyć radosnych, pogodnych świąt od całego zespołu Muzeum Ziemi Wieluńskiej w Wieluniu.
Dziękujemy bardzo.